To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my!
To my!
Tosia i Tymek! <laughs> Mamusia dziś wychodzi i zostawia nas pod opieką tatusia.
Chodźcie! Mycie samochodu.
Bądźcie grzeczni.
Będziemy.
Już ja wiem, jacy wy jesteście, tylko się nie pobrudźcie.
Nie pobrudzimy.
Pa.
Papa.
Kiedy zajmuje się nami tata, to oznacza tylko jedno.
Czas na rodeo!
Szybciej, szybciej!
Tato, nie trzęś tak! Jeszcze raz, jeszcze raz!
Nie. Czas coś zjeść. I posprzątać tu trochę. No dobra. To co sobie teraz przekąsimy? Kanapki?
Tak!
Tak!
Twoje specjalne kanapki! Pomogę ci!
A ja posprzątam.
Dzięki, Tosiu.
Tato, umyłeś porządnie rączki?
Tak, Tymku. A ty?
Tak!
No dobrze. Od czego zaczynamy?
Robienie kanapek z tatą to prawdziwa zabawa. Jedna kromka chleba na początek,
Dziękuję. Dziękuję. A potem plaster pysznego sera. Dobrze. Więcej chleba poproszę.
a potem trochę pysznej sałaty.
O, i specjalny składnik tatusia.
Masło orzechowe.
Ła, dobrze.
Pycha!
Uuu, dobrze to wygląda. No dobrze, i na koniec jeszcze jedna kromka.
A co robimy na koniec?
Kroimy na trzy.
Brawo! Tada! Tosiu!
Tosiu, zrobiliśmy już specjalne kanapki taty.
Pycha, idę!
Och. Ser, masło orzechowe i sałata. Pycha!
Pycha.
Gotowi?
Tak?
Do startu? Mu!
Mu!
Mmm. Mm. Dobra robota, kochani.
Dziękujemy za kanapki. Co teraz będziemy robić?
Skoro jest taki ładny dzień, to umyję samochód.
Tak!
Tak!
Możemy ci pomóc, tato?
Nie, słyszeliście przecież, mamusie. Nie chcę, żebyście się pobrudzili.
O, a możemy popatrzeć?
Nie pobrudzimy się przecież od patrzenia.
Właśnie. Prosimy, podwójnie prosimy. Tata myje samochód mydlaną wodą, żeby był czysty.
Mycie samochodu to frajda.
Ale patrzenie, jak tata go myje, już nie.
Tato! Prosimy, możemy ci pomóc myć samochód?
O nie, ja i tak już prawie skończyłem.
Tosiu!
<laughs> Zaraz ci oddam.
Nie, nie, Tosiu, nie!
Złapię cię, a potem tatę.
Nie, nie!
Wystarczy już, Tosiu. Ja to wezmę.
O!
No dobra, poddaję się. Możecie mi pomóc. Chyba wtedy mniej się pobrudzicie.
<laughs>
Możecie wyczyścić koła.
Super!
Dzięki, tato.
Dobrze. Proszę bardzo, Tymku.
Umyję to koło, tato.
A ja umyję to koło.
Dziękuję.
Ale się pieni.
Wszystko jest mokre.
Tatusiu, chodź, zobacz.
Ale zabawa.
O, świetnie wam idzie. No dobrze. Potrzebuję teraz, żebyście nalali mi do tego wiaderka trochę czystej wody z płynem.
Już idziemy.
Dobrze. Ja wleję trochę płynu, a ty odkręcisz kran.
Dobra.
Możesz odkręcać wodę. Wcisnęliśmy trochę płynu do mycia. Wystarczy. Albo jeszcze troszkę. Teraz wystarczy.
Tak.
Wow! Chodź, Tymek. Zanieśmy to tacie.
O, dzień dobry panu.
Dzień dobry.
O, cześć bliźnięta, a co wy robicie?
Pomagamy tacie myć samochód.
Szczęściarz z niego.
Do widzenia panu. Proszę bardzo, tato.
Dobrze. A teraz skończymy to mycie i wyczyścimy was, zanim wróci mama.
Podoba mi się ta szczotka, tato.
Mogę spróbować, proszę?
Nie, przykro mi.
O.
A! <laughs> A teraz czas na odrobinę prawdziwej zabawy.
Super! Tymek, masz pianę na całych włosach.
Gotowi do startu?
Jeszcze raz, jeszcze raz!
Dobrze.
Nie przestawaj, tato!
Gotowi? Do startu?
Cześć!
Cześć.
Dobrze się bawiliście?
Tak, było ekstra!
Ekstra!
Tyle zabawy, mamo!
<laughs> I ubrudziliście się.
Przepraszamy.
<laughs> Jesteście cali mokrzy.
Tak!
Mamusia powiedziała nam, żebyśmy się przebrali w suche rzeczy, a wtedy przejedziemy się naszym czystym samochodem.
Mówiła, że chce nam coś pokazać.
Dokąd jedziemy, mamusiu?
Co chcesz nam pokazać?
Chcę wam pokazać jeden dom, który jest na sprzedaż. Właśnie byłam go oglądać.
Wtedy tatuś powiedział: Mamusia uważa, że to będzie dla nas idealny dom do zamieszkania.
Mamusia uważa, że to będzie dla nas idealny dom do zamieszkania.
Czyli naprawdę przeprowadzamy się do nowego domu?
Ja nie chcę. Lubię nasz dom.
Nie martw się, Tymku. Może dom, który znalazłam, jest ładniejszy od tego. Co powiecie na większy ogród? Hmm? <laughs> Albo na oddzielne pokoje.
I będzie miał też swój podjazd do mycia samochodu. <laughs> O nie! Pada deszcz! A ja dopiero co umyłem auto. O.
Nie szkodzi. Jedziemy zobaczyć nowy dom w deszczu? Co, drużyno?
Tak!
Dobrze.
I to, powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Cześć!
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj pomogliśmy tacie umyć samochód. Pamiętacie, jakiego był koloru? Był czerwony? Czy niebieski? Odpowiedź kryje się za tą chmurką. Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to niebieski. Zobaczcie.
A! <laughs> A teraz czas na odrobinę prawdziwej zabawy.
Super!
A.
Tymek, masz pianę na całych włosach.
Gotowi? Do startu?
Jeszcze raz, jeszcze raz! Nie przestawaj, tato!
Dobrze. Gotowi?
Do startu!
Do startu?
Świetna gra!
Było fantastycznie!
Do zobaczenia! Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.